Witajcie kochani na kanale Stary Poniemiecki Dom. Święta, święta i po świętach. W pierwszej kolejności chciałem Wam życzyć wszystkiego dobrego w nowym roku. Żeby się Wasze wszystkie marzenia pospełniały i te osoby, które planują gdzieś tam też remonty, czy to mieszkań, czy to domów, to też, żeby po prostu w tym roku robiły swoje i żeby im te remonty jakoś poszły bezproblemowo. Ja tam nie narzekam. U mnie też wszystko dobrze. Jak widzicie, za mną trochę się zadziało. Jestem w kuchni. W kuchni, jak widzicie, już jest jak i oświetlenie, taki sufit. Za mną jest ścianka działowa między kuchnią a łazienką. Jest też wentylacja zrobiona. Elektryka też jest wszędzie już popodpinana. Gniazdka są wstępnie poprzykręcane i tak to wygląda. Jest już poszpachlowane. Zostało mi jeszcze to poszpachlować finiszem i poszlifować. Naroża w oknach są, czyli te kątowniki aluminiowe są pozatapiane i wyszlifowane. Okna też są obrobione. Także tutaj ta ściana jest praktycznie już na gotowo zrobiona, ją trzeba tylko pomalować. Gdzieniegdzie muszę jeszcze sobie spoiny popoprawiać finiszem, bo są tam jakieś nierówności, niedoskonałości, jakieś dziury i rysy. Sufit tutaj trzeba przeszpachlować jeszcze raz finiszem i poszlifować. Tutaj miałem taką zagwozdkę, bo ta jakby szczelina tutaj między belką a skosem to trzeba było jakoś wypełnić. Zrobiłem do tego konstrukcję z profili. Przykręciłem paski z płyty GK. No i teraz będzie trzeba to poszpachlować i akrylem zaciągnąć. Tam są już narożniki, jak widzicie, akrylem już zaciągnięte. Także tak wygląda kuchnia. Tutaj jest sufit w jadalni jakby poszpachlowany i został tylko jeszcze finish. Narożniki w oknach zrobione, poszpachlowane. Trzeba je jeszcze, już są wstępnie poszlifowane, finiszem trzeba je wykończyć. Także zostały mi tylko takie szpachlowania wykańczające. Tutaj za mną komin, który był obudowany. Włączniki są zrobione, włączniki, wszystko działa. Tak samo tutaj te strefowe wszystkie włączniki. Łazienka, już Wam pokazuję.
W łazience, jak wygląda w łazience? Tak wygląda ścianka w łazience. Tu wychodzą rury, tu będzie przedścianka jeszcze, no i całą kanalizację trzeba tu porozprowadzać. Tam w ściance kolonkowej tu wyjść na umywalki. Na razie zrobił się tutaj taki schowek na wszystkie graty. Wentylacja tam pod okap jest tak zrobiona i ona tam wchodzi, idzie do góry. I tu jeszcze będzie jedna rura wentylacyjna na łazienkę, czyli tu trzeba wykrój zrobić i polecieć tędy, tędy i zrobić wentylację w łazience. Jak widzicie, elektryka też jest rozprowadzona. Tutaj to światło, co było tam na tej belce między kuchnią a jadalnią, no to przeniosłem tutaj, żeby tutaj było jakieś oświetlenie. Dobra, to wyłączamy tutaj. Wszędzie światełko już jest. Jak widzicie, włączniki też są zrobione, gniazdka są porobione. Jak widzicie, tam jedno gniazdko, tu następne gniazdko, tam i tak dalej. Najbardziej to mnie denerwuje ten bałagan, który mi się tu wkradł i nad którym nie potrafię zapanować, bo za każdym razem coś się właśnie z kąta w kąt przenosi i układa wszystkie narzędzia z jednej strony na drugą. No, góra jest bez zmian, nieruszona, także tak wygląda. Wiecie, tu wejście korytarzowe, też oświetlenie. Skrzynka jeszcze nie podłączona, czyli powiedzmy wszystkie kable doprowadzone do skrzynki, ale nie są jeszcze w skrzynkę podłączone. To będziemy teraz robić na dniach. Co jeszcze? Fajnie, ciepło. Jak widzicie, zima za oknem. Śnieg spadł. No i tyle. Narożniki poosadzane. Trzeba je zaszpachlować. I powiem wam, że oglądałem kilka filmów, gdzie się mówi, że powinno się je na masę szpachlową osadzać i że takerowanie jest błędem. Jednakże jak się zrobi to dobrym takerem i dobrymi zszywkami, to wydaje mi się, że to jest super rozwiązanie. Oglądałem kilka kanałów amerykańskich i też niemieckich i tam eksperci od płytowania osadzają narożniki i wszystkie, powiedzmy, kątowniki takie we wnękach i tak dalej na zszywacze, na zszywki. I ja zrobiłem dwa okna, te za mną w kuchni, tylko na masę szpachlową.
I później jak osadziłem to w masie, to przeleciałem takerem, a resztę postanowiłem najpierw przytakerować i później zaszpachlować. I Wam powiem tak, jak się używa dobrych zszywek, ja używam do tego po pierwsze zszywacza, używam zszywacza elektrycznego, takiego o. Dwa, używam zszywek, tylko czekajcie, gdzie mam to opakowanie. To jest opakowanie. Tu mam opakowanie z zszywkami. To są takie zszywki. Zobaczcie. One mają 12 mm. Czyli są takie dosyć długie i są szerokie. Zszywki tapicerskie, szerokie, 12 mm. I Wam powiem, że bardzo dobrze się trzymają kątowniki na tych zszywkach. Te zszywki wchodzą bardzo dobrze w płyty gipsowo-kartonowe. I te kątowniki naprawdę tak siedzą mocno, są tak mocno przyszyte do płyt, że nie wydaje mi się, że będą tu jakiekolwiek problemy z tym. No i później zaciągnąłem to masą szpachlową te kątowniki. Jak masa wyschła, no to wyszlifowałem i teraz będę to jeszcze finiszem szpachlował i po zaszpachlowaniu finiszem jeszcze raz to przeszlifuję i już będzie na gotowo. Więc trzeba sobie troszeczkę życie uproszczać i pracę. Wydaje mi się, że to jest zgodne polecenia, czyli powiedzmy kątowniki na zszywki. Widziałem kilka filmów takich, że te kątowniki odpadały, tam powiedzmy przyszedł jakiś fachowiec i pokazywał, jak to później to badziewie odpada z tych wszystkich narożników. U mnie wydaje mi się, że takiej sytuacji nie będzie, bo użyłem lepszych zszywek, nie tych takich cieniutkich, prawie że biurowych i tego automatycznego zszywacza, tylko tego elektrycznego zszywacza, a te elektryczne zszywacze naprawdę one mają takiego powera, że potrafią te zszywki bardzo mocno i głęboko wbić. I tyle. No i co stało mi teraz, kurczę, szlifowanie, szpachlowanie i powoli będę te pomieszczenia już przygotowywał praktycznie do Nie wiem, czy do malowania, czy do tapetowania, to się jeszcze okaże. No, są pomysły takie, żeby po pierwsze je wytapetować w taką tapetę, to się nazywa po niemiecku Raufaser. To jest taka tapeta z wiórkami drewnianymi w środku. Taka fajna jest struktura. I ona super wygląda, jak się ją pomaluje na biało. Ale też wiadomo, można na inne kolory pomalować. Albo też widziałem na pewnym niemieckim kanale flizelinę malarską. I to jest taka flizelina, która jest na rolce normalnie z włókna szklanego. Ta flizelina jest zrobiona, ona jest na rolce i ją się kładzie jak tapetę. Czyli najpierw trzeba ściany zagruntować klejem do tapet. Później bierzemy sobie tą flizelinę, pokrywamy klejem tym do tapet i przyklejamy ją na połacie, na ściany. Można tak zrobić sufity, można zrobić skosy, można zrobić ściany. I później z tego, co tam ludzie pokazują, tą flizelinę, która już jest tak świeżo przyklejona, ją się gładzi albo packą metalową. Czy ja mam tą taką, gdzieś tam packę? Czekajcie chwilę. Dobra, nie widzę tych moich gratów. Albo packą metalową, albo taką, takim jakby, nie wiem, taką szpachelką właśnie z takim ostrzem metalowym gładzi się tą flizelinę. I później ta flizelina, tak samo jak i tapeta, powoduje, że pęknięcia są albo niewidoczne, albo ich praktycznie nie ma. Ja nie sądzę, żebym miał tu jakieś problemy z pęknięciami na płytach, bo staram się to jakoś solidnie porobić i tyle. Zobaczymy, zresztą czas pokaże. Wiecie, no nie mów nigdy, nigdy, bo jak się mówi, że coś jest idealnie zrobione, a później zaczyna to pękać wszystko i się walić, no to się okaże, że kurczę, no, mogłem to zrobić inaczej. Ale mniejsza o to. Czekajcie, jeszcze jedna rzecz. Kupiłem, ja nie wiem, gdzie ja to wszystko dałem. No tak w tym bałaganie się to ciężko. To jest taśma do połączeń ślizgowych. I ja ją też użyłem. Wszędzie tam, powiedzmy, gdzie się styka sufit z ścianami. Użyłem taśmy do połączeń ślizgowych. I wam powiem jedną rzecz. Ja nie wiem, nie pamiętam, ile ta taśma kosztowała, ale wydaje mi się, że nie była jakaś mega droga.
Jeżeli ktoś ma dostęp do szarej taśmy do kartonów, taką co się normalnie kartony nimi okleja, to ona ten sam efekt da. Czyli ta szara taśma. Nie trzeba specjalnie kupować jakby taśmy ślizgowej do połączeń ślizgowych. Takie jest przynajmniej moje zdanie, bo z tego co ja tu widzę na tej taśmie, na tej rolce, to jest cieniutka po prostu taśma klejąca, którą się nakleja na regipsy i później się ją tam odcina. I ona powoduje, że powiedzmy te połączenia wszystkie, gdzie jest styk powiedzmy sufitu i ściany, i gdy sufit pracuje, to powiedzmy to tam jakby ślizga się po tej ścianie, dzięki czemu powiedzmy nie ma wykruszania się gipsu czy tam nie wiem akrylu z tego połączenia. Powiem Wam tylko tyle, że naprawdę ja twierdzę, że jakbym użył tutaj tej szarej taśmy do kartonów, to będzie ten sam efekt. One są tak samo powiedzmy śliskie na zewnątrz, tak samo cienkie te taśmy i jeżeli ktoś tam powiedzmy chciałby powiedzmy albo ma tą szarą taśmę i nie chce kupować tego, niech sobie spróbuje na tej szarej taśmie, takiej do tych kartonów. To samo, według mnie ten sam egzamin będzie zdawać ta szara taśma. No i tyle, no co? A, jeszcze jedna rzecz, czekajcie chwilę, ja jeszcze jedną rzecz Wam pokażę. Jest kilka rzeczy, które mi tu pomagają. Po pierwsze, podnośnik do płyt, żeby sobie sufit przykręcić. Ja kupiłem tam najtańszy podnośnik, jaki tylko był. Jakiegoś tam niby to jest, kurczę, polski producent, ale pewnie i tak w Chinach robione. Na korbkę, na linkę. Kładzie się płytę do góry, kręci się korbą, płyta idzie do góry, można sobie tam powiedzmy to ustawić, w jakiej pozycji byśmy chcieli. I sufit się zrobiło praktycznie, ten zrobiłem w kuchni, zrobiłem w jeden dzień. Ten w związku z tym, że robiłem go na raty, ten długi tutaj, w 2 dni. Przykręciłem go, zamontowałem i robiłem to sam. Więc podnośnik mi pomaga w takich pracach, a później wiadomo, podnośnik jak już będę miał wszystkie te sufity porobione i tak dalej, to go gdzieś tam odsprzedam za jakieś tam mniejsze pieniądze. On nie był drogi, także nie spodziewam się tutaj, żeby znowuż kurczę jakieś tam, nie wiem, kokosy na nim zarobić, bo to bez sensu. Dwa, korzystam z żyrafy do szlifowania. Żyrafa kupiona w zwykłym sklepie budowlanym na promocji, na dodatek.
I już Wam pokazuję żyrafa. Coś takiego. Szlifierka z odciągiem do odkurzacza. Ale jak widzicie, ta szlifierka już jest, kurczę, strasznie opylona. I już Wam mówię. Ona tam, powiedzmy, kosztowała w granicach 400 zł na promocji w sklepie budowlanym. Posiada ten pierścień LED tutaj i uważam, że to jest mega fajne rozwiązanie. Bo jak się szlifuje, to ten pierścień LED tu oświetla całą tą powierzchnię wokół szlifowania. Pokazuje wszystkie niedoskonałości, dołki, rysy i jakieś inne rzeczy. Ten pierścień LED można wyłączyć, bo on jest tutaj, ma guziczek do wyłączenia. Można szlifować bez pierścienia. Ma wysuwaną jakby tą całą rączkę teleskopową. Tu się podłącza odkurzacz na samym końcu. Do tego była rura. Rączkę można rozsuwać, żeby była ta żyrafa dłuższa. Ma też ta żyrafa regulację prędkości obrotów. Ale Wam powiem, że jest mega ciężka. Ona waży około 6 kg. I w tych wszystkich sklepach budowlanych nie widziałem lżejszych. Były takie na przykład, nie wiem, bez pierścienia LED i tak dalej, ale wszystkie są w granicach 6 kg. Powiem wam, że sufit się robi tym bardzo ciężko. Jak się szlifuje te wszystkie, kurcze, połączenia szpachlowane tą żyrafą, no to po jakimś czasie trzeba przestać. No bo inaczej, kurczę, ręce tak bolą, że nie da rady. No uwierzcie mi, nie da rady. Ściany się jeszcze tym da rady wyszlifować i dłużej popracować. Ale sufit to jest jakieś, kurczę, 2-3 minuty szlifowania i trzeba zrobić 5 minut przerwy. Albo zrobić, nie wiem, 5 minut szlifowania i zrobić chwilę przerwy. Bo tak bolą ręce, bo to jest naprawdę, kurczę, strasznie ciężkie. Co jeszcze? Mimo że odciągam odkurzaczem tutaj ten cały pył z tego szlifowania, używam do tego tych worków flizelinowych w odkurzaczu, bo ten jakby worek taki foliowy, który jest do gładzi i do szpachli, to w ogóle nie zdaje egzaminu, ten filtr w środku się zabija i po prostu po 5 minutach szlifowania w ogóle odkurzacz nie ciągnie, a przy tych workach takich standardowych, które z flizeliny są tam do tych odkurzaczy, to się tam można poszlifować, dopóki ten worek nie będzie cały pełny. Ale wiadomo, że gips strasznie zabija te wszystkie pory w tych workach i jak tylko ten odkurzacz straci tą swoją siłę ssącą, W jakimkolwiek stopniu poprzez po prostu zapchany ten worek, no to ten cały kurz, ten cały gips szlifowany wydobuje się z tej całej tarczy szlifierskiej na lewo i prawo, więc tu się robi siwo. No i tyle, ale naprawdę taka żyrafa ułatwia pracę i ta praca idzie szybciej przy tym szlifowaniu. Jednakże powiem Wam, że jeżeli będziecie się zastanawiać nad tą żyrafą i macie tylko do ogarnięcia jeden pokój, to wydaje mi się, że taką packą do tarcia szybciej to zrobicie i albo może nie to, że szybciej, ale będzie lżejsza praca niż kurczę wydawać jakieś tam 400 zł za żyrafę, która i tak jest ciężka i toporna. No chyba, że nie wiem, pożyczycie od jakiegoś majstra, który ma tam jakąś taką żyrafę za 2000 zł, która waży 3 kilo. No i sobie takim czymś ogarniecie. Ja tutaj trochę tego szlifowania będę miał, więc zdecydowałem się na tą żyrafę. Jednakże powiem Wam, że chyba bicki będę miał kurde takie po tym szlifowaniu, że masakra. Bo te swoje 6 kilo to no naprawdę ona daje w kość. I tyle. Dobra, moi drodzy. W tym odcinku na tą chwilę mam nadzieję, że Wam się podobało. Dziękuję za subskrypcję. I widzimy się w następnym odcinku. Piszcie komentarze. Co jeszcze? No i tyle. Do zobaczyska. Cześć.